Jezioro Lubiki. Ktoś tutaj wbił słupek kąpieli chyba. Te łabędzie, które do mnie płyną, chyba nie umieją czytać. A ja się będę musiał chyba ewakuować, bo one traktują to jako swoje terytorium. Próbowałem tu cokolwiek łapać, ale moi drodzy, poza fajnymi korzonkowymi klimatami nałapałem tylko odrobinę wodopójek. Dobrze, dobrze koledzy, wystarczy. No dobrze. To jest ten układ, przy którym my będziemy sobie trzymali się we właściwej odległości. Ślicznie wyglądacie. Śliczna para, tam się przedtem tłukły jakieś gęsi. Ciekawe dlaczego. Ale mimo wszystko łabędź jest dużym ptakiem, może zrobić krzywdę, jak się zdenerwuje. No. A te wyglądają na takie, które choćby dla samej zasady są gotowe pogonić. Samiec właśnie nadał szyję. Więc to jest ostrzeżenie, że chcę zaimponować samicy i pogonić intruza, którym ja tutaj niewątpliwie jestem. Zobaczmy resztę tej miejscówki. To już jest większe jeziorko w województwie pomorskim. Bardzo fajne jeziorko. Bogate w ryby. No niestety, jak już mówiłem, z planktonu udało mi się nałapać tylko wodopójek, więc wypuściłem towarzystwo. No szkoda, bo moje rybki nadal są głodne. Póki co łabądki. To są lubiki, kolego, to są lubiki. Postawili teraz tu jakieś domki kempingowe w pobliżu. Kiedyś to było zupełnie fajnie, zupełna cisza i, i nic nie syfiło tego jeziora. No. Trzcinowisko z prawej strony. Zawsze tutaj jeździłem się kąpać w lecie, jak było plus trzydzieści, bo woda miała wtedy dwadzieścia pięć stopni, takie akuratne. W pobliżu mieszka ciocia, więc było gdzie zostawić samochód albo inny pojazd, bo nie zawsze samochodem człowiek jeździ, czasem, czasem motorem.
Taka sobie fajna okolica. O, olsza czarna jest. Fajnie, dobrze wiedzieć. Będzie gdzie po szyszki przyjeżdżać, jak się wszystkie inne źródła skończą. No, nasi tu byli, jak widać, ktoś zostawił buteleczkę. A co tam? Po co komu tamten śmietnik można zostawić? Kaktus, nie wiem, o czym mówisz. Nic mi nie leci. Piękne te łabędzie są. Przepraszam za odblaski, ale ze słońcem nie uzgadniałem. No i starczy, trzeba lecieć gdzieś dalej. Łabądki odpływają, to ja też spływam.